No cześć, cześć, witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Słuchajcie, to jest czwarty film z rzędu. Szok, Roxu, jak ty możesz tyle nagrywać? Niemożliwe, a jednak, moi drodzy, dzisiaj zagramy w mapkę pod tytułem Powrót na Marsa, autorstwa Manicke, dokładnie tak, i chyba gdzieś tutaj jesteśmy w przestrzeni kosmicznej, tylko nie wiem, czy to ma być jakiś statek, czy jakieś kości. Tutaj mamy informację i tutaj jest bardzo ważna informacja, słuchajcie, moi drodzy, tutaj na samym końcu gdzieś będzie, o! Dedykacja RoxMb. Jesteś emerytowanym astronautą, który musi się udać na Marsa, aby uratować zespół Cera Alpha. Cer Alpha. Po drodze czekają na ciebie różne przygody, a los tamtych ludzi leży w twoich rękach. Powodzenia i to uwielbiam. Dobra, słuchajcie, gramy, zobaczymy, co to jest. No i zapraszam do miłego seansu, moi drodzy. Czy mam ziewnąć, jak na początku każdej mapeczki, gdy spawnuję się w łóżku? Chyba nie. To już dziś. Mam nadzieję, że nie zawalę tej misji. Pójdę szybko coś zjeść, a potem zejdę na strych po kostium astronauty. No dobrze, fajnie mieć na strychu kostium astronauty. A co to jest tutaj? A dziwne, nie? Dziwnie się to zachowuje. Okej, gdzie ten kostium? Co to jest? To jest lodówka chyba. Patrzcie, jaka designerska. Przecież lodówki buduje się z dwóch bloków żelaza. No jak tak można? Tu jest zablokowane. Tu jest magiczna moc, która nie pozwala mi tam przejść. Dobra, najpierw mieliśmy coś zjeść, więc weźmy 10 schabowych pieczonych wołowin. Kostium powinien być na strychu, ale chyba nie ma tam hełmu. Dałem go chyba wnuczce jako akwarium. Przynajmniej do czegoś służy. Fantastycznie, ta misja jest, słuchajcie, skazana na sukces. Dobra, zobaczmy na tym strychu, co tutaj się znajduje. O nie, przeszukiwanie skrzyń. Oczywiście mam pusto w chacie, nic poza kostiumem kosmicznym, bo po co mi jakieś pierdoły? Nie ma tu kostiumu, halo, zgubił się. O, tu jeszcze coś jest, no tak. Kostium kosmiczny trzeba schować, słuchajcie, skitrać w samym rogu, żeby przypadkiem jakaś wnuczka nie wzięła. Dobra, mam kostium, teraz mogę udać się do samochodu. Okej, w porządku. No powiem wam, że będzie, myślę, zabawniej pozytywnie. Na to się na razie zapowiada. Czy mogę wyskoczyć przez balkon? Lepiej nie połamać nóg, gdy lecimy na misję ratunkową na Marsa. Okej, dobra, idziemy. Ach, piękne miejsce. Szkoda, że już go tak szybko nie zobaczę. No dobra, ciekaw jestem, ile na Marsa się leci w sumie. Nie wiem. 2 godziny później. Dzień dobry, czy to już NASA? Halo, król przyjechał. Król Roxu, który leci na Marsa. No to dotarłem, to dziwne uczucie znowu tu być. Mam nadzieję, że nic złego mnie tam nie czeka. Ja też mam taką nadzieję, chłopie. O, dzień dobry. Czemu, gdzie jest pani Basia? Gdzie zabraliście panią Basię?
Dzień dobry, witam pana w Centrum Nauki Astronautów. Pan Edward czeka na pana w gabinecie po lewej. Dobra, dziękuję ci ślicznie. Panie Edwardzie, co tu tak różowo? Czego mnie pan dzisiaj nauczy? Witaj, cieszę się, że do nas przybyłeś. Już dostałeś informację o twojej misji, ale powiem ci jeszcze raz, co będzie twoim zadaniem. A więc wyruszysz czwartek o godzinie 9, okrążysz 12 razy Ziemię, nie 13, 12. A następnie polecisz prosto na Marsa. Będziesz musiał wylądować samodzielnie, dlatego za chwilę przejdziesz do sali obok i będziesz testowany siłowo i wytrzymałościowo. Wiem, że byłeś najlepszy, ale wiesz, i tak trzeba cię sprawdzić. Powodzenia! Przejdź do sali obok i wykonaj zadania od 1 do 4. Po zrobieniu zadań udaj się do budynku obok. 12 razy, słuchajcie, okrążymy Ziemię, sami będziemy lądować. No i muszę trochę przykoksić, żeby na pewno to wszystko się udało w jakimś wytrzymałościowym treningu. Tutaj sprawdzimy twoją wytrzymałość, wejdź do pierwszego zadania. Dobra, mamy to. Dzień dobry. Zadanie numer 1. Wejdź do środka tunelu aerodynamicznego. Po wejściu sprawdzimy, jak poradzisz sobie w zerowej grawitacji. O, ale fajne. <laughs> Ha, to mi się podoba. Fajne, bardzo fajne. No słuchajcie, zapowiada się bardzo dobrze. Okej, chyba poradziłem sobie fantastycznie. Ominąłem wszystkie przeszkody. Jest! Wow, mam tu wcisnąć? Dobra, myślałem, że odlecę. Test numer 1 zdany. Super, dobra. Zobaczmy, co tam jest dalej. Test numer 2. Znowu różowo. Wejdź do środka. Okej. Zdałem? Halo? Zdałem już? Już po teście? Wow. Okej, dobra, tutaj są... O Boże, niemożliwe. O nie, <laughs> o nie. Oh my gosh. Czekajcie, w locie muszę to chyba wcisnąć po prostu. Muszę sobie jakiś system. O właśnie. Okej. Jo, ej, dobra, obczaiłem temat. Ja, no ostatni. Ja tego nie zdam. Ja już po pierwszej próbie nieudanej. <gasps> Udało się. Dobra, jednak się nadaje. O Boże, parkour pełen miodu. Co tu się stanęło? Słuchajcie, to jest dalej test pierwszy. Oszukano nas, więcej jest tych testów niż tylko 4. Dobra, mam tam wskoczyć. Na górę chyba, tak? Chyba że ja tu się zatrzymam na tym bloku. Nie zatrzymam się, tak miód nie działał chyba. O nie! Jezu, to trudne jest. Jest, jest, udało się. Dobrze. Test numer 2 zaliczamy. Okej, zaliczony. Test numer 3. Jakieś drzwi <laughs> drewniane. Lądowanie. Wejdź do symulatora. O, fantastycznie. I co mam zrobić? Może zamknąć drzwi? Dobra, aby wylądować, klikaj na zmianę lewy, a potem prawy przycisk, aż na czacie napiszę ci wylądowałeś. Zacznij lądować, kliknij guzik na środku, nie naciskaj szybko, minimum 2-5 sekund odstępu. Okej.
A ja do czegoś mam się odnieść? Gdzie ja lecę? Nic nie widzę. Halo? W ciemność lecę. Halo? Coś tam się dzieje. Coś, jakieś tłoki tam działają. Wylądowałeś. Aha. Okej. To easy. Prosta sprawa, słuchajcie. Dwa przyciski. To jest numer 4. Sprawdźmy, co na nas czeka. Ubierz VR klikając w guzik. Sorry, nie wyspałem się dzisiaj. Wszystko mi się przed oczami rozmazuje. I tak nie potrafię czytać. Okej, dobra. Te guziki. Raz. Easy. Dwa. Trzy. Dobra. O, i to jest króciutkie. Gratulacje, udało ci się przejść czwarty test. Możesz udać się do wyjścia. Przejdź do budynku obok. Dobra, tam będzie taka wielka rakieta, ja się z wami założę. O, chyba jednak nie ma rakiety. Dzień dobry. Gdzie jest pani Basia? Ja się pytam. Zawsze jest pani Basia na recepcji.
Witamy w miejscu wypoczynku dla astronautów. Jutro o 8:30 przyjdzie po pana brązowe Audi przyjedzie, którym pojedzie pan na startowisko.
Nie ma takiego słowa jak startowisko. Miłej nocy, miłej nocy, panie. Dobrze, w takim razie ośrodek wypoczynkowy, słuchajcie. Zobaczmy, jak to wygląda. Ech, ale się dzisiaj zmęczyłem. Pójdę się położyć. Oh yeah, słuchajcie, no 5 na 5 gwiazdek tutaj. Brudne ściany jakieś, łazienka, ale echo duże tutaj jest. To jest łóżko, słuchajcie, no powiem wam, wygląda to ciekawie, mimo wszystko tak futurystycznie dość, ale no nie powiem wam, że tutaj bym wypoczął. Dobra, idziemy, idziemy spać, lecimy. Wyjdź z budynku i wejdź do brązowego Audi. Dziękuję panu, życzę miłego życia na ziemi. To jest chyba brązowe Audi, co? Słuchajcie, wygląda jak Audi TT normalnie. Dobra, wbijamy tutaj, pyk, 10 minut później. Okej. O, no dobrze, trzeba stąd wyjść. Jezu, niskie te Audi, co teraz robią. Jesteśmy. Proszę najpierw odwiedzić kontrolę lotów. Dalej oni powiedzą panu, co robić. A która to jest kontrola lotów? Czy to bardziej wygląda na kontrolę lotów? Nie, to jest przebieralnia. A tam jest, słuchajcie, nasza rakieta. Robi wrażenie. I dzień dobry, dzień dobry, ja bym chciał zarezerwować termin na Marsa.
Witamy, witamy pana serdecznie. Mam nadzieję, że się pan wyspał. No dobrze, najpierw niech pan pójdzie do przebieralni. Następnie uda się pan w stronę rakiety do windy. Niech pan pamięta, los tamtych ludzi zależy od pana.
A kto do mnie mówi, przepraszam bardzo? A ty do mnie mówisz! Edward. Dobrze, panie Edwardzie, idę do przebieralni. Dziękuję za informację. Przebieralnia, okej, ubierz strój. Nice. Ubraliśmy, patrzcie na mnie. Patrzcie na tego Roxa, Coxa, jaki piękny strój. To szkło wygląda całkiem nieźle, muszę przyznać. Gdyby w Minecrafcie, słuchajcie, były jakieś wymiary przestrzeni kosmicznej, to założę się, że mielibyśmy właśnie taki szklany hełm w Minecrafcie. No powiem wam, że to wygląda ciekawie, naprawdę, ten teren. Tutaj wielki teren, zobaczcie, lasów dookoła i taka długa ścieżka, klimatycznie, tak troszeczkę niepewności dodaję tutaj do tej mapy.
Co się wydarzy? Okej, a tutaj co się stało, przepraszam bardzo? Czy to jest wypalona trawa przez tę rakietę? Jakieś testy już mieliście? Mam nadzieję, że tak. Bo ja nie wsiądę do nieprzetestowanej rakiety. Wow! Nice, słuchajcie. Patrzcie na to. <laughs> No fajna mapeczka, bardzo fajna mapeczka. Ostatnio trafiam na bardzo fajne mapki, ale słuchajcie, może to wszystkie wasze takie mapki są. No, trzeba ograć jeszcze więcej. Start. Lecimy. 20, 19. A, nie będę wszystkiego liczyć. O, jest, zapaliły się, zobaczcie, ognie. Chyba nic nie będzie innego, więc zrobimy coś takiego. Zrobię sobie screena w razie czego. 5, 4, 3, 2, 1. Okej, dobra. Kontrola lotów. Słyszysz mnie? Halo? Tak, słyszę cię głośno i wyraźnie. Dobrze, więc bądź gotowy, bo za jedną godzinę będziesz musiał kliknąć guzik po środku. Idealnie jak odliczanie nad paskiem szybkiego wyboru będzie równe 1, rozumiesz? Okej, to już zaraz jest, Boże. Tak, rozumiem. Halo, słyszysz mnie? Słyszę cię. Gdzie, gdzie, gdzie przycisk? My God, where? Zginąłeś. Mało czasu mi dałeś. Kontrola lotów. Ogarnijcie się tam, nie dawajcie mi komend. Normalnie, na 10 sekund przed czymś. Powtórz. Działa, jest. Bardzo dobrze, że działa. Okej. Jest, klikam. Dobra, yeah, udało ci się. Lecisz teraz prosto na Marsa. Dobrze, teraz możesz iść do komory kriogenicznej, a system obudzi cię wtedy, kiedy będzie trzeba. Do usłyszenia. Włącz grawitację, wyłącz grawitację, wyłącz. Ja, ale fajne. Super, dobra, może włączmy tą grawitację jednak. Okej, taki prosty trik, patrzcie, w Minecrafcie. Game rule jakiś zmieniony, czy efekt nadany i już mamy taki fajny efekt. Wyłącz grawitację. No wyłącz. Nie zawsze chyba wszystko działa jednak. Okej, to jest komora kriogeniczna. A ja chcę iść do silnika. O, tutaj coś się będzie działo, słuchajcie. Jeden wielki przycisk, który wyłącza silnik rakiety to jest. Idziemy do komory. Pyk. Okej. Ciekawe, czy będzie czas podany. Za ile się... O, właśnie, 4 miesiące później. Fantastycznie. Mam nadzieję, że to jest potwierdzone info. Ciekawe, jaka prędkość musiałaby być. Wybudzanie. Nastąpiła awaria silników. Proszę zresetować system. Halo? Kontrola lotu? Jesteście? Mam je zresetować, czy nie? Halo? Dobra, idę je zresetować. Guzik jest z tyłu rakiety. Resetuj system. 5. Jezu, ja uciekam stąd. Wybuchnie, zobaczycie. Nie wybuchło. System zresetowany. Hura! To tak łatwe jak resetowanie routera w domu. Zboczyłeś z kursu. Co? Jak to? Podczas wyłączania systemu nikt nie steruje rakietą. Okej, namierz kurs na Marsa. Błąd. Co jest?
Namierzać da się tylko z ziemi lub ręcznie poza rakietą. Mamy kontakt z ziemią? Kontakt urwał się miesiąc temu. O mój Boże, co się stało z ziemią? Dlaczego? Dobrze, to gdzie teraz lecimy? No właśnie, to jest dobre pytanie. Wyliczam. <laughs> Lecimy prosto na Olimpię? Olimpia? Olimpia meteoryt o powierzchni 600 metrów sześciennych. Dobrze, to co możemy zrobić, żeby w nią nie walnąć? Olimpia jest na tyle wielka, żeby na niej wylądować i ręcznie obrać kurs na Marsa. Dobrze, to ile to potrwa? 1 godzinę. Dobrze, to lecimy na Olimpię. Okej, słuchajcie, widzę, że tutaj młody widz chyba budował troszeczkę tę mapeczkę, ale naprawdę wielkie postaranko tutaj widzę. Proszę zacząć lądowanie. Tak samo jak w symulatorze. Dobra, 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 dobra. To gdzie są te przyciski? Okej, lewo, prawo. Kurde, miałem mieć odstęp, nie? Robiony. Dobra, pyk. Tam teraz nie słyszę tłoków, słuchajcie. Wcześniej słyszałem jakieś tłoki, coś się tam działo w tle. Jest, wylądowałem, udało się. No nie wiem, czy wylądowałem do końca. Wylądowałeś. Mamy potwierdzenie. Okej. Dziękuję bardzo. O, dobra. Zacznij celowanie na Marsie. <gasps> Jakie celowanie? What? Co? Jakie celowanie? Co tu się wyprawia? Ha. Okej. Rozpoczyna kalibrowanie celowania. Startowanie za 3, 2, 1, błąd. Co znowu? Co się wyprawia? Tam jest jakaś czerwona pochodnia, coś odpadło. Widzicie? Tam coś było. O, tam coś jest. Podczas lądowania odpadła satelita. Bez 100% frekwencji maszyna nie wystartuje. Frekwencji? Pozbieraj czwartą część satelity. Chyba, o dobra, czwartą część satelity. Nie gadaj, że to coś wisi. Wow, całkiem przyjemna mapeczka. Taka naprawdę, naprawdę przyjemna do grania. Co to? Część satelity 2 na 4. Miska drewniana. No zegarek mi wypadł przez okno, przecież pamiętam. Jest i patyk drewniany, no, który trzymał ten zegarek tam na miejscu. Okej, dobra, coś się, zobaczcie, skraftowało z tego. Satelita. Okej, co ja mam teraz z tym zrobić? To jest w ogóle ta asteroida, nie? Słuchajcie, jakby co. Dobra, pyk. Okej, pyk. Mam to, halo, mam tą satelitę. A, widzicie, można kłaść na bloku diamentu. Elegancko. Rakieta naprawiona. Z dwóch stron tak jest? Nie, z jednej. No dobra, lecimy dalej. To chyba jakiś nadajnik bardziej niż satelita. Okej, a więc co teraz? Mam dobrą i złą wiadomość. O nie, no dawaj dobrą. Fajnie tak z komputerem sobie pogadać. Mam dobrą i złą wiadomość. Dawaj najpierw tą dobrą. Dobra jest taka, że udało nam się połączyć z Ziemią. Oni mnie teraz słyszą? Tak, no w końcu. Fantastycznie. Halo, słyszysz mnie? Tak, słyszę cię głośno i wyraźnie. Mamy wypadek, Houston, alarm.
To dobrze, martwiliśmy się o ciebie. Wszyscy myślą, że nie żyjesz. O, to tak jak i Roxo zniknął, też wtedy myśleli, że wszyscy że nie żyje. Co? Jak to? 5 dni po tym, jak straciliśmy kontakt, ogłosiliśmy zgon. W takiej sytuacji mało komu udaje się naprawić satelitę. Dobrze, rozumiem, bez odbioru. To co mam teraz robić? Czyli z odbiorem. Mam iść do komory? To nie jest możliwe. Co? Czemu? Dlaczego? Zła wiadomość jest taka, że komora kriogeniczna doznała uszkodzeń. Da się to jakoś naprawić? Komorę da się naprawić tylko z zewnątrz. Czy będziemy mogli się gdzieś zatrzymać? Na przykład w jakiejś kawiarni, czy coś w Starbucksie jakimś kosmicznym? Odradzam. Czemu? Po zatrzymaniu zabraknie nam pieniędzy na Starbucksa. No nie. Czyli mam tu siedzieć przez 4 miesiące? Możesz się czymś zająć. <laughs> Resetowaniem silnika. O nie, przycisk do resetowania zniknął. Mam wgraną aplikację Flappy Bird do systemu. Co to jest Flappy Bird? Flappy Bird to darmowa gra komputerowa. No wszyscy znamy Flappy Birda, tak? A Jezus, dobrze, spróbujmy. Odpalam. <laughs> Klikając raz na wędkę lecisz do góry. Kliknięcie drugi raz zaczynasz spadać. Dobra, klikając raz na wędkę, co? Lewym, prawym? Dobra, prawym. Okej. Wow. A jak wyląduję tu, to rozumiem, że przegram, tak? Nie. Okej. No moi drodzy, czapki z głów. Naprawdę bardzo przyjemna mapa, fajny content i taka chilloutowa mapeczka na dzisiaj. Bo naprawdę mam dzisiaj mniej czasu i pomyślałem sobie, że nagram waszą mapeczkę. Miał być survival na debug mode. Wczoraj rozpocząłem dyskusję na ten temat na karcie społeczność. Jak chcecie, to poczytajcie. Bo na tym świecie rzeczywiście można w pewien sposób survivala zagrać. To byłoby taki powrót troszeczkę do klimatów Minecrafta na krawędzi, myślę. Inny zupełnie tryb rozgrywki, ale również taki nietypowy. Okej, dobrze, level trzeci. Aha. Ja jestem ciekaw, słuchajcie, naprawdę, co tutaj się wydarzy. Mamy uratować jakichś astronautów, kumpli naszych, tak? A jak na razie to ja sobie gram we Flappy Birda. No statek chyba leci, tylko komora się zepsuła, tak? Więc nie jest tak źle. Okej, gdzie teraz? O kurde. O, to nie będzie łatwe. Jest, udało się. Co? Przecież przeszedłem. A, nie ta dziura. O Jezus. Dobra, i tutaj. Jest. Gdzie? Tu. Okej. Dobra, fajne. Jeszcze coś? Okej, nawet spoko. Ile czasu minęło? 2 tygodnie. 2 tygodnie grałem we Flappy Birda. Szybko leci ten czas w grach. <laughs> No, powiem wam tak. Mamy może jakieś piosenki? Tak, mamy. Czy mam puścić? Tak, proszę. Okej. 5 minut później. No właśnie, piosenka mnie tutaj na 5 minut zaciekawi. Alarm, alarm.
Wykryto duży obiekt. O mój Boże, jakaś asteroida? Co to? Co to znaczy? Mówisz mi, że to jakiś UFO? Dlaczego? Obiekt jest pokryty materiałem niepochodzącym z Ziemi. Czy ten obiekt nas atakuje? Lub czy mamy czym się bronić? Ten statek nie jest wyposażony w broń! A, czyli że odgłos strzałów. Okej. Alarm, statek w stanie krytycznym. Proszę przejść do kapsuły awaryjnej. Gdzie jest? Nie widzę tutaj nic. Boże, jak w prawdziwości normalnie. Jakby to Klocuch powiedział. Odłączanie za 3, 2, 1. No słuchajcie, ciekawie się tutaj robi. Coś nas zaatakowało. Płonie wszystko, zobaczcie, wybucha. Mam wrażenie, że nie mam dźwięków w Minecrafcie. Jeśli mam je wyciszone, to będę zły. No nie, no mam wszystko. Ale tu jest jakoś bardzo cicho. Nie ma żadnych dźwięków wybuchów i tak dalej. Map by manicke. Budowa manicke. Okej. Czy to koniec? Komendy manicke. Chyba że to jest prolog, ale wydaje mi się, że to koniec, bo autor napisał na 25 minut jest mapa i wydaje mi się, że tyle już gram. Zostaw diaxa na stronie Powrót na Marsa. Okej. Wiem, że autor chyba pracuje nad kontynuacją, chociaż mapa została wstawiona już 8, tak naprawdę, nie, 4 miesiące temu. Więc ciekaw jestem, czy tak naprawdę się doczekamy. Ale, moi drodzy, co się stało? Koniec. Nic się nie stało. Dlaczego nic nie ma? Siema. O co ho? A, dobra, F1 miałem włączone. Okej. Game mode kreatywny. Dzień dobry. O, wyszedłem już z kosmosu? Tak, chyba już chyba się udało. No dobrze, słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj odcinek krótszy troszeczkę. Z mapeczki bardzo przyjemnej, przygodowej. Myślę, że zaskoczę was też troszeczkę w niedzielę, ponieważ pojawi się na kanale inny film niż z Minecrafta. Będzie to pewna gra, nad którą pracuje NJ Studio i chciałbym wam ją pokazać, tak po prostu. W przyszłym tygodniu pojawią się w takim razie jeszcze 4 filmy, ponieważ musimy odrobić 8 filmów łącznie. To jest czwarty z nich. Idzie mi całkiem nieźle, <laughs> muszę przyznać. Ja jestem w szoku, że udało się nagrać te 4 materiały w miarę na czas. W pierwszym filmie mówiłem wam na początku, że co 2 dni, ale później szybko powiedziałem, że co 2-3 dni. I to mi troszeczkę ratuje tyłek, powiem wam szczerze, bo filmy co 2 dni to byłby dla mnie ogromny wyczyn. Ja jestem po 12 godzin poza domem dziennie, więc słuchajcie, naprawdę nie jest to łatwe. I troszeczkę będziemy musieli zwolnić sobie to tempo, myślę po tym maratonie małym, ale nie jakoś myślę bardzo drastycznie. Myślę, że jeden film na tydzień to jest maks. Możliwe, że będą pojawiały się filmy częściej, na przykład co 5 dni. I jeszcze sobie tak naprawdę skaluję te moje możliwości, ile jestem w stanie tych filmów dla was nagrać. I chciałbym, żeby te filmy były kreatywne i oryginalne, dlatego Mam pewien pomysł na film, który będzie trwał, słuchajcie, myślę ponad 100 godzin. Oczywiście zmontowany będzie do jakichś 15 godzin, ale mam całkiem fajną, ciekawą ideę, żeby pobić pewien rekord, zrobić coś niemożliwego w Minecrafcie. Kolejnym pomysłem jest seria Survival na trybie Debug Mode. Może wam ją pokażę. W sumie mógłbym wam ją pokazać. Zrobić taki sneak peek, taką dyskusję troszeczkę tutaj stworzyć, więcej opcji świata. I słuchajcie, trzymając lewy alt jesteśmy w stanie wejść do trybu debugowania. Stworzyć nowy świat i proszę bardzo, jesteśmy w takim dziwnym świecie, nietypowym, świecie typowym do testingu, debugowania rzeczywiście gry, a tak naprawdę wszystkich stanów bloków, które znajdują się w grze. I to wygląda w taki sposób, zobaczcie. Tutaj począwszy od ID 0 albo 1, to jest powietrze, są ustawione wszystkie bloki, jakie występują w Minecrafcie, ale i również we wszystkich tak naprawdę również ich stanach. Gdzieś tutaj widziałem, słuchajcie, bloki wypełnione wodą, ale to już w Minecrafcie 1.19. Ja teraz gram na Minecrafcie 1.18. No i na przykład do liści doszły jeszcze stany wody wypełnionych wodą. To jest traktowane jako oddzielne ID. Tak samo tutaj, zobaczcie, mamy wszystkie node bloki, wszystkie możliwości, wszystkie tonacje i możliwość na położonych każdych blokach, chyba w Minecrafcie oczywiście, mówię o tych grających blokach tylko. Różne stany, zobaczcie, o właśnie pod wodą tory, różne stany ognia i tak dalej. Jest możliwe zrobienie tutaj survivalu na tej wersji. Wystarczy wpisać tylko szereg komend, zastanawiam się tylko nad tym. Zobaczcie, te bloki się nie psują, widzicie? One się nie niszczą, więc ja jestem ciekaw tylko, jak to ominąć. Jeszcze do tego muszę dojść. Wszystko mogę zrobić, survival. Moby się chyba też nie spawnują, co muszę jeszcze rozwiązać. Ale czemu te bloki się nie psują? Słuchajcie, jak będziecie chcieli mi pomóc, to mam dwie zagwozdki z tą mapą. Czyli czemu moby się nie spawnują, mimo iż zmienię difficulty i game rule do mob spawn, bo tutaj jest zablokowane. I dlaczego te bloki się nie niszczą i czy można to odblokować. Byście mi bardzo pomogli, a ja sobie też w międzyczasie będę szukał rozwiązania. Dobrze, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie. Dzisiaj troszeczkę krótszy odcinek z innej mapeczki, ale myślę, że było przyjemnie. W niedzielę słyszymy się z kolejnym filmem, czyli teraz będzie przerwa dwudniowa, dokładnie tak. No i zostaną nam jeszcze po tym filmie w niedzielę 3 filmy, tak? Dobrze liczę? 8 filmów, słuchajcie, musi być, damy radę, damy radę, ogarniemy to. Dobra, dzięki, trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć, hejka!